Zaczynamy naszą dzisiejszą praktykę. Usiądź wygodnie. Wygodnie. W tej praktyce siadaj tak, żeby ciału było wygodnie, żeby nie trzeba było go jeszcze w jakiejś pozycji specjalnie utrzymywać. Oprzyj głowę, jeśli możesz. Jeśli leżysz, to tak bum, to tak leż porządnie, naprawdę tak. Całą sobą, całym sobą. A jak siedzisz, to też tak poczuj swój ciężar na fotelu czy krześle. Poczuj dotyk stóp. Weźmy wdech przez nos. Cały czas w tej praktyce oddychamy przez nos. Puść z dźwiękiem. To jest taki dźwięk przez zamknięte usta, takie mruczenie albo bzyczenie pszczółki. Wdech, dźwięk. Jeszcze raz wdech. I zamknij oczy, jeśli jeszcze masz otwarte. Pozwól, żeby cała Twoja uwaga spłynęła do oddechu. I do tego doświadczenia życia w Twoim ciele. Takie pytanie, skąd wiesz, że żyjesz teraz, w tym momencie? To prawdopodobnie oddech jest pierwszą rzeczą, która dostarcza odpowiedzi na to pytanie. Żyję, bo oddycham. Czyli co się dzieje dokładnie? Jakbyś komuś, kto rybie albo kosmicie, który nie oddycha, bo robi sobie to inaczej, miał teraz opowiedzieć, oddycham, czyli co robię, co się dzieje.
Jakie to jest doświadczenie, jakie to jest poruszenie, jak to się dzieje, że to powietrze pobieram, jak to się dzieje, że to, co niepotrzebne, oddaję. Tak swoją historię o oddychaniu opowiedz. No to to jest ta standardowa historia. A teraz dorzuć do tego jakieś wrażenie, którego zazwyczaj, na które nie zwracasz uwagi, albo może nie czujesz tak dokładnie. Aha. To co jeszcze? Co jeszcze jest fizycznym dowodem na to, że żyjesz teraz, w tym momencie? I daj całą uwagę do tego ostatniego doświadczenia, tego, które może zazwyczaj jakoś tam albo omijasz, albo poczułaś to, poczułaś po raz pierwszy dzisiaj, teraz. Czy zwróć na to uwagę? Gdzie to jest w ciele, jakie to jest. I może jest malutkie takie tycie. To pozwól, żeby cała uwaga zrobiła takie życz w to miejsce. Już znasz ciekawość, wiesz, jak rozpoznajesz ciekawość, to ją wzmocnij, daj więcej energii do tej ciekawości. Jak taki wytrawny inspektor. Przyjrzyj się, poniuchaj.
Polisz, posmakuj, jakie to jest, używając wszystkich dostępnych Ci zmysłowych narzędzi odczuwania. Jak to pachnie, jak to smakuje, jaki dźwięk wydaje, jak się porusza, jak się zachowuje w przestrzeni. To maleńkie doznanie, któremu dajesz teraz uwagę. I takim wewnętrznym wzrokiem z tego doznania pozwól, żeby ta uwaga się tak porozglądała na boki. Co jest dookoła? Jakby tak ciuteńkę rozszerzyć to pole obserwacji, zauważania, to co przyciąga Twoją uwagę w tym obszarze dalej? Rusz w podróż z tą ciekawością tego, co się dzieje teraz w ciele. Pozwól uwadze się przesunąć do następnego wrażenia, które przyciągnie Twoją uwagę. Tu bym teraz chciała. Co to jest? Co czuję tutaj? I jeśli to jest jakieś miejsce wewnątrz, w środku, w ciele głęboko, to wysuń się na powierzchnię, tak jak nurek, żeby zaczerpnąć powietrza, wysuń się na powierzchnię skóry z uwagą. Zobacz, w którym miejscu na ciele jesteś. Poczuj dotyk powietrza albo ubrania w tym miejscu na ciele. I wróć z powrotem pod powierzchnię, do tego wrażenia w ciele, które przed chwilą obserwowałaś, obserwowałeś.
Jak to jest ciepło w brzuchu na przykład, gdzieś głęboko w środku, no to daj mu trochę czasu i uwagi. I za chwilę jeszcze raz wysuń się na powierzchnię. I to nie musi być z przodu, może być z tyłu ciała. Wysuń się ponad skórę z uwagą. Poczuj dotyk i zanurz się z powrotem. I pobaw się tak chwilę, przesuwając uwagę z doznania, które cię woła w środku w ciele, do dotyku na powierzchni, które ty wybierasz. I oddychaj, oddychaj. I to jest zabawa, tu nie trzeba jakoś poważnie i bardzo się starać. Ani spinać, że tam nie wiem jak to albo coś tam. Puść to wszystko, puść te wszystkie oczekiwania. Zostaw, zostaw, sio, sio, sio. Poczuj w środku i chodź na zewnątrz. I wróć do środka. I wyjdź na zewnątrz do zmysłu dotyku, dotyku skóry, powietrza, ubrania. Jak ci pomoże, to połóż sobie dłoń na ciele gdzieś w którymś miejscu i przesuwaj uwagę pomiędzy tym dotykiem dłoni, a tym doznaniem w środku. Zobacz, co ty potrafisz ze swoją uwagą zrobić i zauważ, jak te doznania się zmieniają, gdy dajesz im uwagę. I oddychaj. Jak poczujesz, że to była fajna zabawa, ale chcesz już gdzieś indziej iść dalej, to zaraz pójdziemy. A jak chcesz zostać, bo jeszcze tu czujesz, że chcesz poeksplorować, to zostań.
A ja zapraszam, pozwól, jeśli chcesz ruszyć, jeśli czujesz, że to jest dobry moment, to pozwól, żeby twoja uwaga opadła do czubków palcy u stóp. Jak czujesz, że tam nie bardzo możesz dotrzeć, to poruszaj stopami, poruszaj palcami. Tu jesteśmy. No to już samo to, że nimi ruszasz, że czujesz ten ruch, no to masz tam uwagę. No i jaki to jest ruch? Pozaciekawiaj się teraz tymi doznaniami, które pojawiają się w palcach u stóp. We wszystkich naraz, w jednym wybranym, jak ci tam pasuje. I oddychaj, oddychaj. Oddech podąża za uwagą. Uwaga podąża za oddechem. Jak oddychasz, to czujesz. A jak nie wierzysz, to przestań na chwilę oddychać. Zatrzymaj oddech i zobacz, co się stanie. I oddychaj, oddychaj. Palce u stóp. Jak jest w ruchu, jak jest w dotyku, w temperaturze, jak dotykają podłogi, może dotykają skarpety ich, albo powietrze, jeśli jesteś na bosaka. Poczuj to wszystko. I pomaleńku, w twoim tempie przesuwaj uwagę w stronę kostek, ale tak centymetr po centymetrze. Jakbyś naciągał, jakbyś naciągała taką bardzo ciasną skarpetę, powoli.
I zauważaj wszystko, co jesteś w stanie poczuć, zauważyć teraz w stopach. Te stopy, które cię noszą całe życie, uziemiają, są twoim kontaktem z ziemią. Dzięki nim się poruszasz. Te stopy, te dwie. Co się dzieje, jak dajesz im pełną uwagę? I oddychaj. I rusz z uwagą do góry, ale tak też centymetr po centymetrze, kawałek po kawałeczku, kostki, pęcina. Tak jakby oddech z uwagą, jakby się wspinały po piszczeli do góry, mozolnie. No, ale lekko jednocześnie, z ciekawością. Piszczel, łydki. Jak pojawi się jakieś napięcie czy doznanie w łydkach, to też zatrzymaj się tam na chwilę. Daj uwagę, oddychaj w to miejsce z taką ciekawością, co się dzieje. Może delikatne pulsowanie. Sprawdź temperaturę na powierzchni skóry. Co czujesz? Co pojawia się w łydkach? I oddychaj. I z kolejnym oddechem przesuń swoją uwagę w kolana. Te kolana, które się zginają przy każdym ruchu, jaki wykonujesz. Każdy krok.
To jest praca kolan. Poczuj te małe tam chrząsteczki, ścięgna. Obejrzyj to sobie tak, jakbyś pod mikroskopem oglądała, oglądał swoje kolano. I co tam czujesz, co się pojawia w kolanach? I oddychaj. Możesz przyłożyć dłonie do kolan z zewnątrz, z boku. I zobacz, co się zmieni, gdy oprócz uwagi tej wewnętrznej i oddechu pojawia się także dotyk. Po czym poznajesz ten dotyk, jak doświadczasz zmiany w kolanach. Przesuń uwagę wyżej, przepuść przez uda. Przypomnij sobie te momenty, gdzie wbiegasz po schodach albo chodzisz po górach i te nogi wykonują taką pracę intensywną. Skaczesz na skakance albo wyciskasz na siłce. No, to sprawdź, co teraz, jak sobie siedzisz czy leżysz, dzieje się w udach. Też tak kawałek po kawałku wspina się Twoja uwaga. Oddech jej dzielnie pomaga. Dociera do miednicy.
Do stawów tutaj. Jak siedzisz, to zobacz, jak siedzisz, jak odczuwasz siedzenie. Gdzie jest ta zmiana z poziomu do pionu. A jak leżysz, to poczuj, jak czujesz ten poziom, to leżenie. Skąd wiesz, że siedzisz? Jakie to jest doznanie w ciele? I znowu, jakbyś miała albo miał opowiedzieć komuś siedzenie, to jest takie doznanie fizyczne, że pobujaj się trochę na biodrach, w biodrach, na pupie, na boki, czy przód, tył. Taki ruch, jaki akurat jest ciekawy dla Ciebie teraz, ale tak świadomie. Bujam się, czyli żeby się pobujać, to moje ciało wykonuje taką pracę. To i to czuję w ciele. Tu czuję spięcie, tam rozluźnienie, tu się przesuwa, tu odpływa. Jak doświadczasz tego ruchu? I pozwól, żeby Twoja uwaga rozlała się po miednicy. Obejmij ją całą. To miednica, od tej górna część ud, aż powiedzmy do pępka, ten zakres, pupa, łono, stawy, do środka. Zaglądaj do środka. Co tam czujesz? Całą swoją uwagę zbierz do miednicy. I oddychaj. Pozwól, żeby też oddech tam popłynął.
Może jest jakieś miejsce, które bardziej przyciąga Twoją uwagę. To na 3-4 oddechy pozwól jej się tam skupić. Miękko oddychaj w to miejsce, które przyciąga Twoją uwagę z taką ciekawością. Co tam, co tam? Co chcesz mi powiedzieć? Z kolejnym oddechem zacznij rozszerzać swoją uwagę na całe ciało, ale tak pomalutku. Od tego małego doznania czy doznania w miednicy pozwól, żeby ona się tak zaczęła troszeczkę, troszeczkę rozciągać na boki, w górę, dół. Tak jak taka guma do ćwiczeń. Rozciągaj uwagę, rozciągaj, docieraj do skóry, do powierzchni. Rozszerzaj na całe ciało, od głowy do stóp. Niech ta Twoja uwaga obejmuje całe Twoje ciało. Poczuj jego granice. Poczuj od wewnątrz, poczuj od zewnątrz. Skąd wiesz, że masz ciało? Po czym to poznajesz teraz, w tym momencie? Weź oddech taki trochę pełniejszy, weź sobie więcej, żeby przepłynął od czubków palcy u stóp do czubka głowy. I puść miękki wydech. Z dźwiękiem, z dźwiękiem. Dźwięk pomaga w różnych rzeczach. I jeszcze raz wdech przez całe ciało od czubka stóp do czubka głowy. I z dźwiękiem puść.
I jeszcze raz od czubka stóp, palcy stóp, wiesz, o co chodzi. Do czubka głowy i puść. Poruszaj ciałem, poruszaj miękko ciałem, pobujaj całym od stóp, pokręć kostkami, potup trochę. Poruszaj kolanami, poruszaj pupą. No. Rusz ramionami, tak jednym, drugim, jednym, drugim. Głową na boki, ale też nie forsuj, nie? Tak łagodnie, ale tak, żeby poczuć. Otwórz powolutku, otwórz lewe oko, pomału, bez pośpiechu. No i popatrz na świat lewym okiem tylko. A teraz powoli zacznij otwierać prawe oko. Jak ci się otworzą usta przy okazji dla towarzystwa, to spoko. Dzień dobry, dzień dobry. No to była nasza dzisiejsza praktyka. Dzięki bardzo. I daj znać proszę, jak się czujesz teraz.